Szanowni Państwo, spotykamy się przy pomniku świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego, prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, zwierzchnika Sił Zbrojnych, by uczcić pamięć dziewięćdziesięciu sześciu ofiar tragedii smoleńskiej. Dziś, jedenaście lat po tych tragicznych wydarzeniach, oddając im cześć i składając kwiaty przed pomnikami, pokazujemy, że wartości takie jak służba dla Polski, suwerenność, bezpieczeństwo, szacunek dla tradycji oraz historii są dla nas bardzo ważne. To spuścizna świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego i pozostałych ofiar, której nie możemy zaniedbać. Jesteśmy tu, by powiedzieć: pamiętamy. Przywołajmy tych, którzy pod Smoleńskiem odeszli na wieczną wartę. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Lech Kaczyński. Małżonka prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Maria Kaczyńska. Ostatni prezydent Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie Ryszard Kaczorowski. Joanna Agacka-Indecka, Ewa Bąkowska, generał broni Andrzej Błasik, Krystyna Bochenek, Anna Maria Borowska, Bartosz Borowski, generał broni Tadeusz Buk, generał dywizji arcybiskup Miron Chodakowski, Czesław Cywiński, Leszek Deptuła, pułkownik Zbigniew Dębski, Grzegorz Dolniak, Katarzyna Doraczyńska, Edward Duchnowski, Aleksander Fedorowicz, Janina Fetlińska, pułkownik Jarosław Florczak, podporucznik Artur Francuz, generał Franciszek Gągor, Grażyna Gęsicka, generał dywizji Kazimierz Gilarski, Przemysław Gosiewski, ksiądz prałat Bronisław Gostomski, pułkownik Robert Grzywna, Mariusz Handzlik, ksiądz prałat Roman Indrzejczyk, kapitan Paweł Janeczek, Dariusz Jankowski, Natalia Januszko, Izabela Jaruga-Nowacka, ojciec Józef Joniec, Sebastian Karpiniuk, admirał floty Andrzej Karweta, Mariusz Kazana, Janusz Kochanowski, generał dywizji Stanisław Nałęcz-Komornicki, Stanisław Jerzy Komorowski, porucznik Paweł Krajewski, Andrzej Kremer, ksiądz Zdzisław Król, Janusz Krupski, Janusz Kurtyka, ksiądz Andrzej Kwaśnik, generał Bronisław Kwiatkowski, generał brygady Wojciech Lubiński, Tadeusz Lutoborski, Barbara Maciejczyk, Barbara Mamińska, Zenona Mamontowicz-Łojek, Stefan Melak, Tomasz Merta, porucznik Andrzej Michalak, major Dariusz Michałowski, Stanisław Mikke, Justyna Moniuszko, Aleksandra Natalii Świat, Janina Natusiewicz-Mirer, porucznik Piotr Nosek, Piotr Nurowski, Bronisława Orawiec-Leffler, ksiądz pułkownik Jan Osiński, ksiądz generał brygady Adam Pilch, Katarzyna Piskorska, Maciej Płażyński, generał broni biskup Tadeusz Płoski, porucznik Agnieszka Pogródka-Węcławek, generał broni Włodzimierz Potasiński, major Arkadiusz Protasiuk, Andrzej Przewoźnik, Krzysztof Putra, ksiądz profesor Ryszard Rumianek, Arkadiusz Rybicki, Andrzej Sariusz-Skąpski, Wojciech Seweryn, Sławomir Skrzypek, Leszek Solski, Władysław Stasiak, porucznik Jacek Surówka, Aleksander Szczygło, Jerzy Szmajdziński, Jolanta Szymanek-Deresz, Izabela Tomaszewska, porucznik Marek Uleryk, Anna Walentynowicz, Teresa Walewska-Przyjałkowska, Zbigniew Wasserman, Wiesław Woda, Edward Wojtas, Paweł Wypych, Stanisław Zając, Janusz Zakrzeński, kapitan Artur Ziętek, Gabriela Zych. Wieniec składa premier Jarosław Kaczyński z przedstawicielem rodziny oraz delegacją rodzin ofiar tragedii smoleńskiej.